A, dobra, zobaczymy. <clears throat>
To hawajska jest, więc nie wiem, czy lubisz.
O, uwielbiam.
No, no i zajebiście.
Reader, Chase, Smudging i Crucifix.
Dobra, ja lubię krucyfiksy. O, i lubię światło.
To, ale, ale, ale wiesz, krucyfiksa dopiero rzuci, jak będziemy wiedzieli, gdzie jest duch.
E, mamy też zadanie z kadzidłem, gdy goni gracza.
Ej, a
I
Ale kadzidła nie zrobimy.
jak ten, a jak chodzę z tym gównem, to ten, to on mnie zje, czy nie zje mnie?
E M F-a.
Co?
Mm, zje.
Jak chodzę z tym krzyżem, to mnie zje?
Może, może zjeść.
Musisz go, on krzyż broni tylko jak jest położony na ziemi i on broni przed tym, żeby duch nie, nie atakował.
No tak.
Położony w pokoju ducha, to broni cię przed atakiem.
Aha. Dobra, dawaj mi sól.
No, zróbcie sól, będzie beka.
Mam to?
E, hello, ghost. Please give me a sign.
Nie, giga farta mieliśmy, że na tym domu przed chwilą, że dostaliśmy tyle rzeczy od razu. Tyle do
No.
Give me a sign.
A ja muszę zjebać.
Ghost, give me a sign, please.
To sprawdzajcie w domu. To sprawdzajcie w domu, gdzie są miejsca do ukrycia się. Na przykład macie szafy, jeżeli one nie są zawalone pudełkami, to możecie się w niej ukryć.
Nie to jest.
Poczekajcie na mnie.
Give me a sign.
Gdzie go słyszałem przed chwilą?
Kogo?
Ducha, ducha.
Okay.
Jak?
Mam mikrofon, mam mikrofon, śmieszny.
Hello, ghost, give me a sign. E, mam kość. Kość jest e, tutaj po korytarzu.
Ja tu spadło do ośmiu. Tu działa. Zegar tu działa. Albo telefon, jedno z dwóch. Tu. Tu. Tu.
Światło mi się włączyło w latarce.
Tu, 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 w tym pokoju. Tu. Tu spada temperatura.
Co w tym?
A temperatura wszędzie jest niska, bo nie ma korków.
Tak.
Ale tu jest siedem, a tu jest czternaście, piętnaście.
Ale to nie ma znaczenia, bo korki nie działają.
Dobra, pochodzę tu za M F-ką, spokojnie.
To włączcie korki, lol.
Tu nie, nie na tym.
Nie ma. Na challenge, na tym challenge nie ma korków, są wyłączone zawsze.
Jezu, Jakubałka, jaki ty poważny jesteś, jak ty grasz w Phasmophobię.
Bez sensu.
Give me a sign, ghost.
Bardzo poważny.
Hmm.
Give me a sign.
Inaczej jeżdżą. No, latarka mi się cały czas wyłącza, to nie wiem.
E, te pewnie naciskasz.
Czekajcie na mnie. Nie chodźcie tak beze mnie.
A, nie wiem.
Dobra, trzymajcie Hunta.
Ja nie mogę zostać sama, bo ja się będę bała, dokładnie.
Idę do piwni.
Yy, dobra. One są dosłownie w tym samym miejscu, w którym przed chwilą byliśmy.
A, okej.
One są dosłownie w tym samym miejscu.
Podgadał.
Właśnie, no gadał przed chwilą do mnie. Szepnął mi do ucha, jak yy, łaziłem z mikrofonem.
A M F dwa.
Gdzie jest?
Bardziej tu. Między łazienką a składzikiem.
Boże, ten jest na korytarzu, ten jest na korytarzu. Ale syf.
Albo roamuje, albo roamuje w sumie.
Mam rzucić krzyż?
Może roamuje.
E, możesz tu dać, no.
Mam rzucić krzyż?
Zarzuć krzyżem.
Tu jest, no gdzieś, gdziekolwiek w sumie tutaj w tym korytarzu.
Tu.
Gdzie jest krzyż?
Nie ma.
Idę po M F-kę.
Ty, patrz, ktoś tam mieszka w tym domku, światło się tam pali.
E, póki co M F tylko dwa.
Kurwa, ja muszę sobie celownik włączyć, bo to gówno jest takie małe, że ja tego nie widzę. Znaczy takie przezroczyste.
No jest przeźroczysta.
Kradnę kamerę, bo mogę.
To dobrze przez sól.
O Jezu! Huntuję was!
Go, go.
Nie, to był Ghost Event.
Ja pierdolę. Mam dosyć tej gry.
Uważaj, uważaj, nie wchodź tam! Z tą kamerą.
Warto zapamiętać, że to była babka z sierpem.
No, to może być Omega.
W dupie to mam kim była, ja chcę stąd spieprzać.
Ale was zjadł prawie.
Dobra, ustawmy kamery w sumie. Na pewno nie ma tego.
Postawiłem jedną.
Na pewno nie ma yy, fingerprintów, na pewno.
E, ewentualnie nie dotknął za bardzo czegoś, wiesz?
Nie, on napierdala w drzwi przez ostatnie pół minuty.
A, okej.
To nie ma fingerprintów na setkę.
Chodź ktoś ze mną. Ja tam sam nie pójdę.
Czemu nie? Boisz się?
Dziękuję. Nie, lol. Po prostu lubię towarzystwo.
Też. Też.
Okay. Biorę docy.
No, widziałam, jak tam pilnować.
Dobra, a kamery są ustawione? Są.
Mm. Tylko uważajcie, bo mam wrażenie, że ona do kuchni może wchodzić.
To się ona roamuje po całym dole praktycznie. Kuchnia, yy, ten, znaczy nie kuchnia, tylko ta jadalnia, ten korytarzyk, w którym teraz jesteście. I pokój z pianinem, gdzie był wcześniej.
E, masz pomysł, gdzie ustawić drugą kamerę?
Na książce nie piszę.
Są docy.
Ja bym rzuciła na mikrofonie, gdybym miała przy sobie.
Mamy docy, mamy docy.
Okej.
O, zjadła.
Zaznaczcie do, do docy, zaznaczcie docy.
Okej, Wraith, Yurei, Oni, Yokai, Raiju, Deogen, Taje.
Jak miło, może być Banshee.
Wraith możemy wyrzucić, bo mamy footstepy. Yy, troluję drzwiami.
Idę spróbować z nią pogadać gadałką.
Nie, czekaj, nie musimy, nie musimy. Yy, nie może być Wraithy. Nie może być Wraithy, więc możemy odrzucić jakiś jeden dowód, który jest, wiesz.
O, o,
Okej, to znaczy ja odrzuciłem mroźne, bo mamy tylko jeden dowód, prawda, potwierdzony.
o, ja pierdolę, otarłam się o śmierć, że ze mną deptał.
Yy, więc dobra, nie ma albo M F A, albo Spirit Boxa w takim razie.
O.
Sprawdźmy M F A.
M F był ciągle dwójką.
No nie wiem, teraz jęczał mocno.
Mm, to może być dalej piątka w sumie. Teraz dwójka lata właśnie.
Hmm.
To weź z nim pogadaj, weź z nim pogadaj w sumie.
Właśnie wchodzę. Hello, ghost. Can you talk to me? Ma już niedobór żelaza.
Okej, niedobór żelaza.
Hello, ghost, can you talk to me?
To ja tam wejdę w sumie teraz.
Widzicie?
No, wchodziłam w twoje miejsce, ja się otarłam o śmierć.
Za ogniwą woda.
Can you talk to me?
Poczekajcie, jak wyjdziecie, to też idę.
Tak?
Znowu zżarł. I chyba coś słyszałem, chyba, chyba gadał.
Lubi.
Tak on odpowiada.
Chyba...
O.
Mamy Spirit Boxa, czyli nie ma M F A.
Może być e, Yokai, Wraith, Phantom, e, Dagon.
Chujowo.
Nie, Yokai Deogen, Yokai Deogen.
A co, jakie są dowoda?
E, Docy i gadałka.
Y, mamy Spirit Box, Spirit Box i Dotsy.
Docy.
Nie mamy M F pięć i nie mamy odcisków palców, więc jest albo Yokai, albo Deogen.
Okej.
Patrzyliście na orby?
Nie zauważ...
Y, tak, nie ma raczej.
Nie zauważyłam, ale mogę popatrzeć.
Nie mamy pisma ducha też, bo tam nie napisał nic.
Mhm, to możliwe, że książka jest źle ustawiona, ale to już... Już nie, dobra, to mam...
Sugeruję, że źle ustawiłem książkę.
Ja mam drugą książkę, także mogę ustawić.
Sugeruję, że źle ustawiłem książkę. Co tam fajczysz? Ja to słyszę.
Ej, najlepsze jest to, że on jest strasznie agresywny, że co się podchodzi, to on tymi drzwiami macha.
Widzisz, kamerę dobrze ustawiłem, to książkę też dobrze ustawiłem. Prosta logiczna.
Chyba widziałem orba na kamerze. Nie, to latarka.
To nie moja.
Wszyscy razem będziemy stać i patrzeć? Dobrze.
O!
Ale biega!
Doc. Ale doc fajny.
No. I strasznie długi jak na Dotsa.
Ej, jak chcecie, to mogę go zbejtować.
No.
Mogę tam posiedzieć.
Ale co nam to da w sumie?
A tylko może zginąć w sumie, wiesz, przez to.
No jest...
Ale, ale zapierdala śmiesznie. Ty znowu, znowu, co jest? Ale zapierdala.
Trzeci raz.
Ej, a my mamy gibona, czy nie mamy gibonów?
Nie, nie mamy gibonów, nie mamy kebabów.
Co to są gibony? A, T T.
Kadzidła.
Kadzidło.
Jakie to są, co to gibony?
Kadzidło.
Kadzidła. Nie mamy, nie mamy kebaba.
Chcesz się zakadzili ze mną?
<laughs>
Eee, no zawsze.
Chodź.
Nie ma, nie ma freezinga, albo writing, albo orby.
A, świetnie.
Ja tylko kartony.
Nie wiem, albo writing, albo orby.
Ehm, Okej. Kosiarz? Zostałeś wybrany do przeczytania książek.
Tak? Nie!
Tak.
Nie,
Kto jest za?
Jakich książek?
nie.
Ręka do góry.
Jakich książek?
Ja tam pójdę.
Ja też chcę. Ja chętnie.
Dobra, to nie, nie, ty ja, no, wszyscy idą?
No dobra.
Jak wszyscy idą, to mogę iść.
Jak wszyscy mamy umrzeć, to ja stanę sobie tu z
<laughs>
Nie.
aparatem.
Nie no, ktoś na pewno ucieknie, no. No myślę, że Jakubałka by uciekł. Takie książki.
Patrzcie, szmata, a nie to ręcznik.
Uff.
Ktoś się wyjebał!
Ale przynajmniej piękne zdjęcie zdążyłem trzepnąć.
Ktoś się wyjebał. Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
<laughs> Nie mam życia. <clears throat> A ktoś jeszcze zginął? Uuu. Co tu się wydarzyło?
<laughs> No cóż.
Najlepsze jest to, że z mojego powa wygląda... A, to...
Aha, my wszyscy umarliśmy po prostu. To był yy, ten, to był Deogen.
Najlepsze jest to, że z mojego powa wyglądała ta osoba, co się kitrała w łazience, że ona na niego popatrzyła i wyszła.
O, to ja byłam w łazience chyba.
Ty, ale ile kasy za fotki natrzaskaliśmy.
No.
Ja byłem w łazience na końcu.
No.